Wniebowstąpienie, które wspominamy dziś w liturgii, nie jest podróżą Chrystusa w przestrzeń kosmiczną. Wniebowstąpienie oznacza, że Chrystus nie należy do świata zepsucia i śmierci. Należy całkowicie do Ojca. On doprowadził nasze człowieczeństwo przed oblicze Ojca. Wstępując do nieba, daje nam Słowo. Jeśli je zachowuje, staje się ono sposobem myślenia, sposobem modlitwy, sposobem rozeznawania rzeczywistości. To Słowo uruchamia mnie do bycia uczniem, misjonarzem. W spotkaniu z drugim człowiekiem uczę się przyjmować bogactwo, jakim on jest. Poszerza się horyzont życia duchowego, ubogaca się umysł i serce. Duchowo przygotowuje się na przyjęcie najpiękniejszych darów Pana. Słowa Chrystusa, oto ja jestem z wami. Odkrywam prawdę, że w Bogu jest przestrzeń dla mnie, a moje wędrowanie po ziemi jest drogą, która prowadzi do nieba.